Dzień dobry. Pracownia Plastyczna Format, czyli Wasza domowa pracownia. Dziś zapraszam Was do wykonania pisanek. Bardzo prostą metodą, przy użyciu tego, co bez problemu znajdziecie w Waszych domach. Potrzebne będą jajka ugotowane na twardo, plastelina w różnych kolorach, ziarna, nasiona, przyprawy. W swojej szafce w kuchni znalazłam biały i ciemny ryż, mak, złoty len, kaszę gryczaną, ziarna słonecznika i prześliczny kolorowy pieprz. Najpiękniejsze w nim są te czerwone kuleczki. Jajko ugotowane na twardo najpierw oklejamy kolorową plasteliną. Ostrożnie, tak żeby jajka nie zgnieść. Plastelina powinna być dobrze rozgrzana w dłoniach. Później z naszych ziarenek wyklejamy wzorki. Jest to bardzo relaksująca technika, którą polecam wszystkim. Można się bawić w ten sposób całą rodziną i wykonać niezwykle efektowne pisanki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.